Hej, cześć, witajcie, z tej strony AgroKolega tak jeden, witam was w odcinku z Farminga dwadzieścia dwa. Mm, jak widzicie, tutaj dziewięćset czternaście stoi z pometem i sobie ogółem e, pole kultywatoruję, bo przyjechałem do wujka, znaczy nie do wujka, tylko do dziadka. Tak o, porobić, pomagać mu. Dziadek w domu, ja na razie robię. Jak skończę to pole, to będziemy mogli się przejechać też na e, pole, znaczy nie na pole, na gospodarstwo i zobaczycie co i jak, co tam gra. Też wam pokażę. Ogółem, bo my tam u dziadka tutaj, bo tutaj jak z dziadkiem, bo dziad, ja nie mieszkam z dziadkiem, ja tam mieszkam no troszkę więcej, ja tu romatem przyjechałem. Motorkiem, znaczy motorem, czy tam motorkiem, nie wiem, motorowerem. Ale tak, e, u wujka to za... u dziadka, Boże, u dziadka zawsze, zawsze jest taka atmosfera, zawsze, zawsze wiesz, wiesz, że to jest twój dziadek i nie da się o tym zapomnieć przez klimat, który panuje w domu i na gospodarstwie, bo u dziadka mieszka jeszcze jedna rodzina aktualnie. Mieszka rodzina L... Kurde, jak oni na nazwisko mieli, ja naprawdę dawno się z nimi nie widziałem. Oni też są z Polski. A, Nowak, tak. Nowacy mieszkają na górnym piętrze w, w, w domu. To jest taki fajny dom. Nie taki blok, bloczek, tylko to jest aktualnie fajny dom. E, tam to też jest taka mega, mega fajna atmosfera, nie? Bo na górze to też się fajnie urządzi, urządzili, bo jak ich nie było, bo tam pojechali se gdzieś, to byłem na górze, nie? Bo myślałem, że oni będą i się pytam, kie-, kiedy tam ten młody, nie? Bo oni też mają syna, on młody, ma ksywkę na wsi. I też dlaczego? Bo on naprawdę jest młody, on ma trzynaście, trzy, nie, on ma na dziesięć, dziesięć, jedenaście lat, on zawsze mi pomaga. Ale wiecie, jakie to jest słodkie, jak takie dziecko wam pomaga? dziesięć, jedenaście. Tak bardziej, ma lat. Jeszcze te pole skończę, to i was oprowadzę po gospodarstwie. Jak widzicie, na razie robię taką o osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćset czternaście. Jest jeszcze jeden ciągnik, ale on na razie jest tak... No na razie jeszcze maskę mu muszę zdjąć, nie? I co? No i będzie gotów. Bo tam trzeba będzie parę rzeczy powymieniać i on będzie jak nowy. I naprawdę wam pokażę, co... Jak to jest żyć na takiej we wsi, bo Jak coś wam pokażę. Ogółem każdy jest z Polski, ale mieszkamy na Węgrzech. Bo naprawdę Węg- Węgry okazały się być naprawdę tanim krajem. Tanio płaci się za te e, rachunki, tanio płaci się za zakupy, paliwo, ogółem za różne rzeczy, które są potrzebne do, do e, codziennego życia. Ym, I też co? I też ym, się może przejdziemy po wiosce. Wezmę tym razem... Nie, Rometem się przejadę, bo jeszcze jest jeden motor, ale ten motor jakby mam mam yy, no szesnaście lat, nie? Ale jeszcze prawa jazdy na motor nie zrobiłem, będę robił gdzieś tak wrzesień, listopad, czyli jak w listopadzie zobaczycie, że ja już będę jeździł innym motorem, to znaczy, że zdałem prawo jazdy. I no. Yy, śmiem mówić. I dziękuję wam za dwieście czterdzieści pięć subskrybentów na moim kanale. Naprawdę nie wiem, jak wam podziękować, naprawdę nie wiem, jak wy tak rośniecie. Pamiętam pierwszy mój odcinek, który nagrałem. Nagrałem, był nie wypałem, ale ja się cieszyłem, nie? Bo aktualnie ktoś to obejrzał. Ale filmiki usunąłem, bo nie będę mówił z jakich przyczyn. Bo przyczyny prywatne, tak, przyczyny prywatne. Yy, I powróciłem w święta, gdy już miałem akurat słuchawki do nagrywania. Wszystko było super. I co mogę powiedzieć? Yy, Ten kanał to był praktycznie moje takie drugie hobby, bo po prostu tak nagrywanie na YouTube'a z jakiejś gierki to jest odstresowywanie się, odstresowywanie się dla mnie. I to, to, to jest fajne, że aktualnie ktoś mnie ogląda, dziękuję. A i nie, za, nie zapomnijcie o strzelić subika z dzwoneczkiem i łapy w górę. Bo dzięki temu ja wiem, że wy oglądacie, jesteście aktywni i nie przegapicie nowych odcinków, które nagrywam naprawdę rzadko, ale jutro, jak wyjdzie ten i w sobotę może wyjdzie jeszcze odcinek z piątku, który nagram, albo w niedzielę, nie wiem. Piątek, sobota to są dni, które mogę nagrywać i robić live ile chcę. W nocy, nie? Eee, coś miałem mówić. A, eee, albo i nie.
A nie, jednak miałem. E, będę chciał sobie kupić Kubota e, D L C, bo chcę też, ziomek będzie kupywał i my chcemy zrobić taką serię, gdzie jesteśmy razem na gospodarstwie i pad mi się rozładował. Czy on tam tak farmingowo powiedzieć, ogółem, tam z rodziny czy tam znajomy będzie do mnie się wprowadzał i będziemy mieli razem gospodarkę. Gospodarkę, tak. I też ogółem Kubotę testowałem, jest fajna, tylko te maszynki takie. Ale tak ogółem to jest zarąbista. Jeśli macie ziomka i chcecie sobie tak razem pojeździć, albo razem ciągnikiem, albo kombajnem se porobić, Kubota D L C za sześćdziesiąt, no pięćdziesiąt dziewięć złotych to jest naprawdę dobry deal. Naprawdę dobry warunek. Chyba że jeśli nie macie tych pięćdziesięciu dziewięciu złotych, to poproście na święta. Yy. Jeszcze jakby ktoś się pytał, co z Michałem, czemu już tak dłuż, od dłuższego czasu z nim nie nagrywam, on po prostu tak jakby, nie, że, nie, że coś tam między nami zaszło, nie, ale yy, on po prostu tak, no ma swoje sprawy, tak, no czasu też zbytnio nie ma, może jak mi się uda, to może też ktoś ze mną, na, kto, ktoś będzie tutaj i będzie aktualnie coś robił. Na razie jestem sam tutaj, nie, ale tak jak mówię, dziadek jest, nowacy są, jest atmosfera, jest git. Klimacik jest. Dobra. Kurczę, coś tak, mikrofon mi tak niezbyt, niezbyt chce współpracować ze mną, taśmę se powinienem jeszcze tu. Właśnie, ty, ja to też mu mogę zalepić. Jestem głupi. Yy, dobra. Oto tak. Pole. Jeszcze, no, dobra, skończone. Bo meta składamy. Teraz tu. Dobra. Hopsia. Hopsa. No i leci. Kurde, jakie to jest ciężkie. Naprawdę. Dobra. Mhm. Jedziemy. Dobra, trójeczka. Na spokojnie. Te dwadzieścia osiem można jechać. Ale jako że jest to... Kurczę, widzicie jaki refleks? Ogółem jest to, no to wiadomo, nie? Bo też czasem śpieszę się. Trzeba się pospieszyć, bo czas goni. Maskę przy okazji Zetorowi zdejmę. To jest naprawdę bardzo krótki proces. Wystarczy tam odczepić, no, odczepić to. O, stoi Zetorek, jest mój romecik. Dobra, teraz tylko zaparkować tego Bometa. Czy odstawić Bometa. No i dziewięćset czternaście też, bo dziewięćset czternaście nie będzie ruszane aż do... No nie aż do... No do września.
Kojta. Dobra, odczepione, odczepione. Tak, dobra. To na razie dziewięćset czternaście. To sobie je postawię... E, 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 dobra, wiem gdzie. dziewięćset czternaście postawię sobie pod tą wiatę. Tak, żeby wujek... Dziadek się też tam nie, nie denerwował, że przeszkadza. Bo nowacy ogółem też tutaj używają naszych sprzętów, ale nas informują o tym, że chcą coś pożyczyć, nie? Żeby też tam nie było jakiejś sytuacji. Dobra, damy na neutrala. Gasimy machinę. No. A, tu się maski nie da roztworzyć. Bo w ogóle nie wiem dlaczego, ale ta maska kiedyś ją mo- mogliśmy ściągać. Ale teraz, nawet jak które, bo tu, tu, tur tu nie przeszkadza, nie? Ale ogółem nie można maski ściągać. Ale coś tam silnikowo będzie robione i będzie można używać. Dobra, z torem. Tak, powera nie ma. Bo tak to ogółem to on ma osiemdziesiąt koni, ale powera on w, jakby tak w ogóle tak przyduszałoby go lekko. Dobra, wszystko podczepiane, przewody, dobra, można jechać. Wsteczny ogień, cyk, czwóreczka. dwanaście na godzinę na wstecznym, bo jest to szybka skrzynia. Dobra, bo to jest w tym Zetorze gorąco, to dach otworzę. I drzwi. Dobra. Tak wygląda Zetorek. No to jako, że już jesteśmy, no to tak. Bizon był używany nie tak dawno, bo już go schowałem. Romecik. Miejsce do posiedzenia. Drewienko, tutaj kury, ale na razie nie ma, bo zapomniałem kupić. Jest takie główne wejście z e, garażem, ale to garaż jest naprawdę mały. Tu mamy psa bez imienia niestety, nie wiem dlaczego. Tu mamy tu torbę, jeśli pytacie się co to za torba, to jest taka specjalna torba dla, na narzędzie. Tu mamy mleko, tam sprzedają. Tu mamy kompost, to no taki kompostownik, ale taka ziemia. Co tu jeszcze mam? No dobra, no co stąd wszystko. No i tam w wieszach wiadomo chałupa. I tam obok, no to tu mamy pług trzyskibowy Pottingera obrac-, obracalny. dziewięćset czternaście. E, w rozsiewacz nawozu marki Lizard dwutarczowy. Bomet, największy, trzy przecinek sześć metra. Tur do, e, do tego, do Zetorka Lizard dwieście czterdzieści dwa. Typ drugi. No to tak, tu mamy ślęzę. To jest, mamy ślęzę. Jezu. Ślęza.
E, tu mamy Amazonę D dziewięć, D dziewięć trzy, D dziewięć trzy tysiące Super. Wujek ku, dziadek kupił ją nie tak dawno tak naprawdę, bo e, nawet nie była parę razy tylko używana. Tu mamy do e, maniury, do tego, do obornika widły. Mamy przyczepę na belki, mamy łyżkę. Tu mamy tego, jak to się nazywało, meprozetkę. Tą taką akurat. Tu mamy rozsiewacz, znaczy rozrzutnik obornika. Tu mamy V R K jedenaście, tu mamy e, e, ona je, tak, ona jest samróbką, e, tam tu wchodzi pięć ton. To jest, każdy na nią mówi Team trzy tony, Team trzy T. Aha, dobra, nieważne. Tu mamy silos. Tu, o, jest ten motor. Ja na razie nie mam prawka jeszcze zrobionego, ale jak zrobię, to naprawdę obiecam, że będzie można nim pojeździć. No to tu Zetorek z nowszą kabiną. Prasa Lely. Welger A P siedemset trzydzieści. No i to tyle z naszego pięknego gospodarstwa. Jadę się przejechać. Wam coś pokażę. W ogóle kuzyn do nas przyjechał i powiem wam tylko tyle, że temu kuzynowi to tak średnio ufać, bo on wiadomo, on jest młody. Kuzyn ma osiem lat. Nie, dziewięć, przepraszam, ma dziewięć lat. Ale wiadomo, on się dopiero uczy. Ja, jak on sam ma gdzieś jechać, to jest sklep. Można zwierzęta kupić, tu często chłopaki siedzą. Ławeczki są, ale na razie schowane. I jest naprawdę dużo pól, jest wokół lasy są. Więc jest taki, tu jest stary buldożer. Tam jest tam wiadomo, no jak dziki się panoszą. Tu nie pamiętam co było, ale coś na pewno. I tu jest taka fajna dróżka, bo można się nawet rozpędzić samochodem. I tu już są te konkretniejsze pola. Po, przy, dobra, pojadę na biogazownię. O, te pole mógłby na przykład dziadek kupić, fajne. Jadę na biogazownię. I przedstawię wam też em, skupy, bo ogółem tutaj to jest... No wszędzie mam rodzinę w tej wiosce. Tam sklep to jest wujka, wujka... Aż nawet... Tak żeby nie było mis... Mam wujkę Jani, wujkę Geza. Ale oni wszyscy są tak, tako fin, finlandzko, Węgier, węgiersko-finlandzko-finlandzkiego pochodzenia. No i tu mamy biogazownię. Ocie babka. I tu też pole, pamiętam, tu, tu my nie jesteśmy jedyni, jedynymi gospodarzami tutaj, ale też oczywiście pol, pola należą do rolników z innych wiosek. Nie? Tam to nie wiem, czy można gdzieś dojechać. No można. Dobra. Tak to full, full tour to jeszcze tak nie do końca, nie, ale coś takiego wam pokazać, żebyście mieli coś z życia. <sighs> Dobra. O, tam jest opuszczony budynek i ogółem w tamtym budynku straszy. Pod ziomkami czasem tam siedzimy na Sylwestra, dużo siedzimy z ziomkami, bo jest to taka nasza miejscówka. Nikt nas nie przegania, możemy sobie siedzieć. Fajnie. Dobra. Jestem. I co? No to się... Nie mam co w sumie teraz robić, to jest tak... Tak o się przywitać, tu pokazać. Dziadka nie ma, bo dziadek pojechał. Yy, no i co? I tu krówki kiedyś będą. Będą na spokojnie. Czy ja coś pominąłem? Nie, no tu ślęza, tu, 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 tu. Nie, to wszystko. Z torkiem, no mógłbym się przejechać. Bizonka odpalę, odpalę. Ale to on pali normalnie jak... Nie powiem co. Stan nie najgorszy. Oj, to mamy łajzunię. Dlaczego łajzunia? Bo lubi, lubi naprawdę chodzić po całej wiosce i nawet na inne. I co? No tu jest taka wiata z takimi przegródkami. Tam jest też taki garażyk, tam też w sumie. A i tu są te gigantyczne już wiaty. I tu mamy ogółem składzik taki. Tu są zboża, nie zboża, nasiona. Tak tu ogółem, gdzie mogę tylko jeździć tym motor, motorem, to jest to jest podwórko. Więc po podwórku się mogę wam przejechać. I dobra. Sorry, że się tak trzęsę, nie, ale ogółem miałem lekki wypadek podczas pracy i tak wiadomo, jeszcze noga mi się trzęsie, bo nie doszła, nie doszłem jeszcze do siebie, ale to było... Dzisiaj byłem normalnie hehe, o kur... W, w robocie. Tak, pracuję i, i też tutaj, nie? Tam mi ta... No pra, prawie by mnie przytrzasło i ogółem tak nogi wiadomo latają, bo wiadomo ten strach, ten taki Jezus Maria. O Boże. No i dobra. Co mogę powiedzieć? No to by było na tyle. Dziękuję, że jeśli to obejrzeliście, to dziękuję za oglądalność. Że żegnam was i po raz drugi nie zapomnijcie o subiku i łapce w, w, w górę, oczywiście subik z dzwoneczkiem. Żegnam was. Cześć.